trzydzieści lat, rok w rok jesteśmy tutaj na targach w marcu, na targach Agrotech. Widzimy, że nasi klienci wstrzymują się do ostatniego momentu z zakupami, z tego względu, że chcą przyjść na targi, zobaczyć, dotknąć. I tak naprawdę można powiedzieć, że nasz biznes tak rusza dosyć mocno z pełnego kopyta dopiero po targach Agrotech. Jak już ci klienci przyjdą, obejrzą, zobaczą, to wtedy podejmują ostatnie decyzje, które już wpływają na to, że ten nasz biznes zaczyna, można iść pełną parą. No przez te trzydzieści lat dosyć dużo się zmieniło, nie? I, i zmienili się ludzie, zmienili się nasi dostawcy, zmienili się nasi klienci, wy się zmieniacie, my się zmieniamy, więc naprawdę za każdym razem, rok w rok te targi nas zaskakują i, i zawsze wspominamy z pozytywem tutaj po prostu ten biznes, który wspólnie jakoś próbujemy zrobić, łącznie z targami.